Nie mieliśmy wyboru. Inaczej nie dowiedzielibyśmy się, co się stało z naszą...
Myślicie, że to was usprawiedliwia? Że dla jednej obcej kobiety możecie zniszczyć nasz ogród?
W waszych oczach na pewno nie.
Zadbam o to, żeby całe Skellige usłyszało o tym, co zrobiliście.
Czekaj, to ja zrobiłam. Ja sama. Geralt próbował mnie powstrzymać, ale nie usłuchałam.
Powinnam była się spodziewać. Ostrzegali mnie przed tobą.
Czarodziejki.
Nikt przed tobą drzwi nie otworzy. Nikt ci jadła nie poda, nikt ran twych nie opatrzy.
Jen, nie musiałaś.
Nie, ale chciałam. Nie chcę już o tym rozmawiać. Skupmy się lepiej na tym, co wyciągnęliśmy ze Skiala.
Wygląda na to, że kluczem do odnalezienia Ciri jest ten brzydal, którego Skial widział na plaży. Widzisz, spotkałem coś, czy kogoś, kto wygląda dokładnie tak samo.
Gdzie?
W Velen, w kasztelu, którym do niedawna władał niejaki baron, a teraz jego prawa ręka, sierżant Ardan.
Musisz do niego wrócić i go zabrać. Nie wiem, odkupić, ukraść.
Gorzej, że na brzydalu ciąży jakaś klątwa, która odebrała mu rozum. Ciężko się z nim będzie dogadać.
Nie marudź, będzie dobrze. Nie ma takiej klątwy, z którą nie poradzą sobie Wiedźmin i czarodziejka. A powiedz, czy... Czy to... Zresztą, mniejsza z tym.
Chciałaś mnie o coś spytać. O co chodzi?
Powiedz, myślisz, że... że to... to coś to może być Ciri? Że ona... no wiesz, została zmieniona jakimś zaklęciem?
Nawet nie chcę o tym myśleć.
Geralt, musimy brać to pod uwagę.
Może. W Novigradzie szukała leku na jakąś potężną klątwę. Ale nie chcę teraz tego roztrząsać, bo zwariuję. Po prostu róbmy swoje i zobaczymy, co dalej.
Wiele się nie dowiedzieliśmy, ale przynajmniej możemy być pewni, że Ciri nie ma już na Skellige. Ani w Velen, ani w Novigradzie. Znów gdzieś przepadła.
Może jeśli uporządkujemy informacje, które udało nam się zebrać do tej pory, popchnie nas to dalej.
Też mam taką nadzieję. Ech, w co ona się wpakowała?
Nie wiem, ale wyciągniemy ją z tego całą i zdrową. Przyrzekam ci to.
Trop Ciri na Skellige zbadaliśmy już prawie do końca. Pora wracać na kontynent.
Zanim odjedziesz, jest coś jeszcze. Coś ważnego.
Co takiego?
Spotkajmy się w Larvik, w hali wojowników. Tam porozmawiamy.
W porządku. To widzimy się za chwilę w Larvik.
Dzięki. Za to i za pomoc w ogrodzie. Bez ciebie nie dałabym rady.
Daj spokój.
Geralt, znasz mnie. Rzadko prawię komplementy, ale zawsze szczerze.
Naprzód!